Profesor żuje kredę, student je farbę, a ja dodaję kleju do mojej herbatki. Co tu się wyrabia na tej uczelni? Dowiedz się, jak wnosić jedzenie na zajęcia z naszego nowego wideo. Moja kumpela nigdy nie odkłada telefonu. Wow, czy kupiłaś nowego smartfona? Te aparaty są wyjątkowe. Czy Apple o nich słyszało? Uspokójcie się, koledzy, to tylko moja skrytka na gumę balonową. Podgrzej trochę gumy balonowej w mikrofali, dopóki nie będzie miękka. Ugnieć. Odkaż swój telefon. Umieść gumę na aparacie i zrób odcisk. Wytnij odcisk narzędziem modelarskim. Dodaj czarny barwnik spożywczy do dodatkowej gumy. Ukształtuj małe kółko pasujące do aparatu. Popraw wgłębienie na obiektyw narzędziem modelarskim. Przymocuj gumowy aparat do podstawy. Zrób resztę elementów w ten sam sposób. Co zamierzasz z tym zrobić? Zjeść całe trzy aparaty? Chyba naprawdę lubisz iPhony. Zawsze mam przy sobie swoje gumy. A profesor nie jest zadowolona. Zaawansowana matematyka nie lubi balonów. Profesor Żaneta kochała kocie. Ale kicha, skończyło mi się moje słodkie lekarstwo. Pani Żaneto, mamy dla pani niespodziankę. Kwiaty i prezent od wiernego studenta. Co to, łapówka? Nie przyjmuję podarunków. O, ale to są słodkie kolczyki z moimi ulubionymi MMM-sami. Złóż wiszący kolczyk z elementów do robienia biżuterii. Dodaj MMM-sy za pomocą jadalnego kleju. Wygląda na to, że naszej profesor spodobał się prezent. Kolczyki ma w uszach, a słodycze w brzuszku. Nasza uczelnia wprowadza nowe zasady i nowego opiekuna z bardzo irytującym gwizdkiem. Nie hałasować! Nie przytulać się! Żadnych fotek na parapetach! Ani rozmów telefonicznych.
Ten gość jest taki przemądrzały. Pora zabrać mu jego gwizdek. Podgrzej gumę w kuchence mikrofalowej. Ugnieć. I dodaj czerwony barwnik spożywczy. Ukształtuj gwizdek. Zrób otwór na zawieszkę. Włóż sznurek. Mamy dla ciebie nowy gwizdek. Zobaczmy, jak działa. Zajęcia z programowania. Potrzebuję pendrive'a do zgrania mojego projektu. Masz, poszukaj w moim piórniku. Wytnij kwadrat z lustrzanej tektury. Spryskaj odkażaczem. Włóż tekturę w prostokątny kawałek sera. Zakryj ser folią i kolorowym papierem. Napisz pojemność pendrive'a używając markera. Co za dziwaczny pendrive. Właśnie się rozpadł i w dodatku jest zrobiony z sera. Nieźle, możesz zagryzać go na zajęciach. Więc gdzie jest mój pyszny ser? O nie, mój kolega wziął złego pendrive'a. Czy ty naprawdę go zjadłeś? Żegnaj mini obiadku. Jeśli weźmiesz kubek herbaty z kawiarni, twoi znajomi na bank wypiją ją w połowie. To niegrzeczne. Ale mam sekretny produkt do herbaty. Dodam do niej kleju. Wlej miodu do czystej butelki po kleju. Włóż jadalny brokat. Wymieszaj dobrze.
Wiesz lub nie, nikt nie chce pić mojej herbatki, gdy jest pełna kleju. Super! Nikt nie podejrzewa, że to tak naprawdę jest miód. Pora na zajęcia z plastyki. Ta studentka musi być bardzo głodna. Cały czas trzyma w buzi pędzel z farbą. To się musi skończyć. Niezdrowo jest jeść farbę. Ale ja mam akrylową farbę o specjalnym serowym smaku. Wlej sos serowy do czystej tubki po farbie. Użyj strzykawki, będzie ci łatwiej. Dodaj wydrukowaną etykietkę żółtej farby akrylowej. Proszę, użyj tej żółtej farby w swoim obrazie. Jest pyszna. Pokochasz ją. Dzieło o smaku sera. Pod prysznicem często odbywają się nielegalne transakcje. Psst, koleś, chcesz poprawić zajęcia? Kup jeden z moich towarów. Mam najlepszy wybór i najświeższe produkty. Przyklej elastyczną tasiemkę do ręcznika. Zrób pętelki organizera. Włóż różne słodycze. Zawiń ręcznik. Wow, chcę Snickersa. Weź coś jeszcze, dam ci zniżkę na drugiego batona. O nie, ktoś idzie. Monsieur, napiłbyś się herbatki? Chyba mam gorączkę. Czasami mam dziwne przewidzenia. Chwilunia. To tylko zwyczajni studenci? Na to pytanie odpowie Kacper. No dalej, geniuszu, zaskocz nas. Kacper jest gotowy. Potrzebuje kredy. Tutaj jest, na biurku profesor. Wymieszaj cukier puder z jednym białkiem jajka. Ubijaj, aż będzie sztywne. Podziel masę na 4 części. Zroluj. I zrób kształt kredy do tablicy.
Ostudź w lodówce i włóż do pudełka. O nie! Nie możesz ruszać tej kredy! To osobista kolekcja pani Żanety. Odłóż ją w tej chwili. Zniszczysz moją przekąskę.
What?
Wracaj na miejsce i nie dotykaj więcej mojej słodkiej kredy. Podobały Ci się nasze słodkie pomysły? Napisz w komentarzu, jak Ty wniósłbyś jedzenie na zajęcia. Czy ukryłbyś ser w pendrive'ie, zrobił kolczyki ze słodyczami, czy przymocował gumę do telefonu? I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych słodkich lifehacków od Troom Troom.